Uformujmy orszak i ruszajmy prosto do Betlejem, do nowonarodzonego króla. Gwiazda betlejemska nas prowadzi.
Na ziemi trochę się pobrudzi.
Królu Baltazarze, dlaczego przybyliście aż tutaj?
Przybyliśmy, aby oddać mu pokłon.
Przybyliśmy, aby oddać mu pokłon.
Jak widać, nic monarchów nie odstrasza. Do Betlejem spieszą. Gwiazda zbawcę im ogłasza. Nadzieją się cieszą. Królowie pragną teraz sprawdzić, czy ich rycerze